Jestem przy kolejnej stacji, rzeka Kosutka. Musiałem zdjąć buty, żeby przejść przez bagna. Ale w tej chwili stoję na takim o prymitywnym moście. Z jednej strony rzeka Kosutka, południowy brzeg dopływ, znaczy przepraszam, południowy dopływ Biebrzy, rzeka uregulowana. Właściwie jako kanał służy wód melioracyjnych z okolicznych pól i łąk. No niemniej jednak woda jest w niej bardzo czysta. To są wody deszczowe, opady wód deszczowych, więc trudno, żeby była inna. Rzeka nazywa się Kosutka. A na tych terenach oczywiście prócz łosia zobaczyć można mnóstwo ptaków. Bociany, czaple, czaple białe, czaple siwe, czy też czarne, nie pamiętam już dokładnie. Słowem rejon tętniący życiem. A ja dalej pojadę tu przez to pobliskie bagienko. Nawet dwa widzę w zasięgu wzroku. O, będę musiał znowu taplać się w wodzie. Ale pogoda jest dzisiaj rewelacyjna na takie wędrówki po bezdrożach Biebrzańskiego Parku Narodowego. Zatem kąpiel w wodzie dobrze robi. To na razie, dziękuję.